Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest sobota 6 lipca, a my jesteśmy tym razem w kopalni srebra w Kongsbergu. Jest to w tej chwili już atrakcja turystyczna. Kupiliśmy sobie bilety i za chwilę o godzinie 11, czyli za 5 minut wjedziemy tym oto pociągiem do środka kopalni i pozwiedzamy sobie, jak to wygląda wszystko w środku. Właśnie idziemy zająć miejsce w wagoniku. Mamy miejsce w wagoniku numer 11, czyli tu do klatek. Ua. Ale tu ciemno. Ua. Siądę sobie tu, żeby cokolwiek widzieć. Jeszcze się tylko przejdzie. Jesteśmy już bardzo mocno pod ziemią, ale mają tu nawet toalety, zobaczcie.
Cywilizacja.
Teraz wszystkim kazali ubrać kaski. Jeszcze dodam, że jechaliśmy około 15-20 minut kolejką. Teoretycznie powinniśmy być około 3 km od powierzchni ziemi, miejsca, w którym wjechaliśmy. Idziemy właśnie z przewodnikiem. Ała. Naprawdę niesamowity klimat.
Warto było się wybrać. Stara kolejka jeszcze taką kiedyś wywożono srebro. Kurczę, ciemno jest, nie wiem, czy cokolwiek będzie widać. Zaraz spróbuję pokombinować troszkę może w ustawieniach kamery, żeby troszkę rozjaśnić, bo jak na razie to widzę.
Not the biggest, there are much bigger ones down below us.
Bet nėra pats didžiausias, yra daug didesnių.
But here in 1980, they started up there. And then they, during 15 years, they started there and used dynamite to get here and took out a lot of silver from this area. There's a hollow like this. Here is a crack, goes down, and there is a hollow, and inside.
Dowiedzieliśmy się przy okazji, że lokalne niemieckie, norweskie pieniądze, jeżeli mają krzyżyk, to są wyprodukowane w Kongsbergu.
Okay, let's go.
Nie wiem, czy to cokolwiek będzie widać, <clears throat> ale być może. Tam akurat jakiś pan siedzi, ale nie widać, ciemno jak.
The men who worked here, the miners, they had very little light to work with. This is a light where they have a bowl with sheep's fat, fat from sheep's, which was like a waxed candle, like a candle.
Iš avių taukų pasigamindavo žvakes.
And that's all the light that they had to work with until the 1800s. With calcite.
Čia yra ta tokia siūlė.
And here, these tiny, tiny dots. Here, that's silver.
A.
But this is very, very little.
Aha.
But you can see tiny, tiny dots here.
Nu, plona siūlė sidabro, bet čia tipo jau tik tai maža dalis, nes jau daugiau čia nebėra
So just a little example.
Tunel ma kształt tego typu z tego względu, że był kopany, powiedzmy, za pomocą ognia.
sidabro.
Chodzi o to, że wykopanie 3 metrów tunelu trwało miesiąc. Górnicy palili ogień przed wejściem, po czym gorącą skałę łatwiej było rozłupać po prostu i usunąć. Jak już rozbili, ile się dało, przenosili ognisko bardziej bliżej ściany i ponownie rozpalali, co nie? Także Tak to wyglądało. Oczywiście to generowało wiele problemów. Między innymi z usuwaniem dymu. Wielu górników zginęło od zatrucia tlenkiem węgla. Nie wiedzieli do początku dlaczego. Później się zorientowali i robili taki sztuczny sufit, jak gdyby.
Other of those cracks, which we call calcite veins. Here it goes, and you can see the hollows in here.
O čia tokio dydžio buvo sidabro gabalas.
I thought I could tell you a little bit about how it was to work here. The miners were, it was a very dangerous job because of the fire and the smoke. And when they started drilling, a lot of dust
Dulkių daug labai būdavo.
they would breathe it in and they would get very, very sick, like a pneumonia in their lungs.
Įkvėpdavo ir labai sirgdavo.
And to help that, they started spraying with water so that the dust would go down.
Tada pradėjo naudot vandenį, kad šaltą dieną.
But then they got cold and wet and they got pneumonia anyway.
Ir tada susirgdavo
So it was very dangerous to work here, and a lot of explosions from dynamite and gunpowder. And also all the ladders, they would climb ladders, but water everywhere. So the ladders would get rotten and fall apart.
Visur yra vanduo.
So people would fall very often.
Mieli też dobry fundusz socjalny, dostawali odszkodowania, jeżeli coś się stało. I inne takie. Bateria mi pada w kamerze, więc niewykluczone, że dalszą część wycieczek będę nagrywał aparatem fotograficznym. Jakość może być trochę gorsza, no ale zobaczymy. Schodzimy teraz w dół.
All right, this is an elevator, yes.
Liftas.
And it's called a Fahrkunst. And it was invented in Germany, in Harz, in the mines of Zellerfeld. And it started out as a pump. So these arms would pump water. And there was a young boy whose responsibility was these pumps. He had to look after the pumps.
Nie wiem, czego nie wykorzystam.
Klasse, und jetzt
Entschuldigung.
Maszynownia dźwigu.